Witajcie. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie troszeczkę o figurkach rocznicowych na 25-lecie LEGO Star Wars, jak i kilku sprawach, które są naokoło tego tematu. I pamiętajcie, ten film został stworzony w celach podwyższenia testosteronu moich widzów. Pamiętajcie, zdrowie jest najważniejsze, czyli ruch i szeroko pojęta aktywność. Więc napiszcie w komentarzu, ile wyciskacie na klatę, zobaczymy, porównamy. Moje wyniki będą zawarte na końcu tego materiału w piosence. Zapraszam. Więc idąc chronologicznie, w marcu tego roku otrzymaliśmy wejście na pokład statku kosmicznego Tantive 4. W zestawie zawarta została pierwsza minifigurka, czyli ARC Trooper Fives. Dosyć kontrowersyjny wybór ze strony LEGO, jednakże uważam, że zaryzykowali i trafili. Prawda, nadruki nie są do końca zgodne z tym, jak on wyglądał w animacji, jak i brakuje mu kamy, którą ma nadrukowaną. Jednakże myślą przewodnią tych figurek jest to, czy kiedykolwiek by była szansa w przyszłości, że otrzymamy te figurki i moim zdaniem to jest dobry wybór, bo raczej tego Fivesa byśmy nie otrzymali nigdy, a w mojej opinii fajnie jest mieć go w swojej kolekcji. Plus dodajmy, on znajduje się w jednym z najlepszych zestawów w tym roku i tak naprawdę jedynym rocznicowym, który jest naprawdę dobrze wyceniony, bo już nawet 160 zł za 7 figurek i 502 elementy. Żal nie kupić chociaż jednego. Ale to nie jest jedyna figurka, którą otrzymaliśmy w marcu, bo do niej również należy Darth Malak z zestawu R2-D2. No i według wielu, jak i również mnie, to jest najlepsza minifigurka z tych rocznicowych. Absolutnie fantastycznie, że go otrzymaliśmy i ciężko mi sobie wyobrazić lepszy wybór na tego typu 25-lecie. Niestety zestaw jest już gorzej wyceniony, bo to jest 440 zł za 1050 elementów. Mogło być taniej, ale jednocześnie trzeba zauważyć, że to jest tendencja zestawów z rocznicowymi figurkami. Są po prostu za drogie. W maju natomiast otrzymujemy Infiltrator Sithów Dartha Maula, w którym otrzymujemy Sawa Gerrerę i jak najbardziej LEGO cały czas ma dobrą passę w doborze tych figurek rocznicowych. To jest oczywiście również jedna z najlepszych figurek tego roku i naprawdę ciężko sobie wyobrazić, żebyśmy otrzymali ją w jakimś innym zestawie. Jednakże to jest zestaw ekskluzywny, co prawda po tej czerwcowej czy lipcowej obniżce cen na stronie LEGO jest trochę lepiej. Z tego co pamiętam, ten zestaw był za 360 zł, teraz jest za 310, więc jest jakaś poprawa. Te figurki rocznicowe są swego rodzaju wabikiem na to, żeby kupować całe te zestawy. Jeszcze lepszym potwierdzeniem tego będzie następny zestaw, który otrzymaliśmy, bo to już jest fala sierpniowa. No i absolutnie największy gniot tego roku, zestaw do budowy droidów i otrzymujemy w nim księżniczkę Leję. W tym momencie dobra passa się kończy, ta figurka nigdy nie była i nigdy nie będzie w kręgu moich zainteresowań. Niestety próbują to jakoś odpłacić tym fantastycznym, nadrukowanym elementem droida do tej figurki. Jednakże spójrzmy na to. 440 zł za 4 droidy których nikt nie potrzebował. To jest swoisty Lego Fortnite, Lego Star Wars. Absolutnie fatalny pomysł i jeszcze gorszym pomysłem jest wrzucenie tu akurat w ten zestaw figurki rocznicowej, bo gdyby nie było tej figurki rocznicowej, ten zestaw byłby sprzedawany za jakieś, nie wiem, 200-250 zł i pewnie i tak nikt go by nie chciał kupić. W mojej opinii strasznie tutaj polecieli po bandzie, bo wiedzą, że ludzie będą chcieli wszystkie figurki rocznicowe mieć w swojej kolekcji, jednakże ten zestaw stoi stóp przeciw konsumentowi, o tak bym to powiedział. No i w fali sierpniowej również otrzymujemy pustynną barkę i jamę Sarlacca. Nien Nunb to akurat bardzo fajna figurka i bardzo dobrze, że ją otrzymaliśmy. Mega mi się podoba ten nowy mold główki. No jednakże kolejny zestaw, który jest po prostu overpriced. Bo cena jest po prostu skandaliczna. Dobrze, że to nie jest zestaw ekskluzywny, bo już w ogóle by ciężko było kupić ten zestaw. Jednak 558 elementów za 350 zł. To jest fatalny, fatalny przelicznik po prostu. I Lego głównie tymi dwoma zestawami udowadnia, że ta promocja to jest tylko i wyłącznie chęć zebrania trochę większej ilości kasiory od swoich konsumentów. Tak jak na początku roku jeszcze w miarę to nie było widoczne, bo jednak ogólny poziom tych figurek, no ciężko było się do czegokolwiek przyczepić. Tak z biegiem czasu było coraz gorzej. No i przechodzimy teraz do Gwiezdnego Niszczyciela. Oczywiście Cal Kestis, również fantastyczny wybór na figurkę rocznicową i tutaj nie można się do tego przyczepić. Figurka wykonana fantastycznie, jednakże brakuje głównego symbolu tej postaci właściwie z gry, czyli poncho.
Maybe try to find a poncho?
Nie można zrobić takiej figurki bez poncho, bo to jest po prostu pójście na cięcie kosztów i to nie jest tani zestaw. Te figurki powinny być dopracowane od A do Z, nie powinno być żadnego ale. Sprzedawaliby to już za 750 zł i by było to poncho, to i tak bym inaczej na to patrzył, naprawdę. A tak to ani ten zestaw tani, ani w 100% kompletny. Fantastyczna figurka, jednakże brakuje jej kluczowego elementu w mojej opinii. No i ostatnią figurką rocznicową, którą otrzymaliśmy, jest QTHT, czyli różowy droid astronomiczny? Jakoś tak. Ładny jest ten droidzik, powiem. Jednakże czy to grzeje? No mnie grzeje jak elektrownia atomowa w Polsce, czyli mamy najdroższy prąd w Europie. Jest to ładne, ale na pewno to nie jest coś, czym się sprzedaje pomysł figurek rocznicowych, ale za to obecność tej figurki w tym zestawie co powoduje? Ponieważ to jest oczywiście remaster starych battle packów i powiem wam, że ten zestaw mi się podoba, mimo tego, że tak naprawdę tak jak wszystkie jest trochę przeceniony. Idealną ceną katalogową Powinno być około 150 zł, jak najbardziej. Dwie figurki mniej. Dostajemy również Death Troopera, to jest sporym rozczarowaniem, za to otrzymujemy fajne konstrukcje i to jest jedyny zestaw, który sprzedaży tylko do końca roku. Z tego co słyszałem. No i to tym bardziej zwiększa presję na konsumencie, że jeżeli chce uzbierać wszystkie figurki, no to niech się lepiej pośpieszy. Na samym końcu już podsumowując cały ten temat, chciałbym odnieść się do figurki Dartha Maula, którą otrzymujemy w tej książce, ponieważ ona jako jedyna jest trochę z boku, bo mimo tego, że ma na plecach nadruk na 25-lecie, to tak mi się wydaje, że jest trochę w nawiązaniu do tych figurek, które otrzymywaliśmy na 20-lecie LEGO Star Wars. Ja uważam na końcu, że mimo wszystko otrzymać takie figurki, które są ładne same w sobie, nie do końca są w nawiązaniu bezpośrednim na 25-lecie, tylko to są takie figurki, których raczej byśmy nie otrzymali. Wolę ten zamysł niż to, jak wyglądały te figurki rocznicowe 5 lat temu, ponieważ tych figurek do niczego nie moglibyśmy wykorzystać, jakiejkolwiek zabawy i tak dalej, bo one po prostu by nie pasowały, bo mają ten wielki nadruk na plecach, trzeba by było jakieś pelerynki im dać, tak? I oczywiście tamte figurki również były bardziej takie nostalgiczne dla tych starszych fanów, a te jednak są bardziej dla każdego, bo po prostu to są figurki unikatowe w swój własny sposób. I tak jak mówię, zdecydowanie wolę tego typu promocje, mimo tego, że zapłacimy za to wszystko więcej, bo 90% tych zestawów jest słabo wycenione, to przynajmniej otrzymujemy naprawdę parę bangerów, które wydaje mi się, że będą drogie i nie pojawią się w bliższej bądź dalszej przyszłości. To już wszystko w tym materiale. Dzięki bardzo za oglądanie do końca. Przypominam, że link na dole, nie klocuszki, od siebie samego polecam kupować, like, komentarz, subskrypcja, dzwoneczek. To jest Combo Goata, pamiętajcie, dbajcie o siebie i pozdro.
Podnoszę 70 na raz. Niczego nie potrzebuję, tylko czas. 70 na raz. Daj mi czas, daj mi czas. 70 na raz.